Siemanko widzowie na kolejnym odcinku z casedropa i jeżeli chcesz wygrać tego skinka, który właśnie wyświetlił ci się na ekranie, zostaw po prostu komentarz tam z trade linkiem na dole, zostaw łapeczkę pod tym odcineczkiem e, i oczywiście subskrybuj kanał. A skinka z poprzedniego odcinka wygrywa właśnie ta osoba, więc gratuluję. A my jesteśmy dzisiaj na stronce casedrop kropka e u, tak jak już mówiłem, i w zakładce doładuj konto mamy takie metody płatności jak PaySafeCard, przelewy, G dwa Pay i S M S-em, więc tak naprawdę, e, wszystkie. E, I mamy tak, giveaway sześciogodzinny, codzienny, tygodniowy, miesięczny. Żeby wziąć udział w giveaway sześciogodzinny, wystarczy, będziecie mieli casedrop kropka e u w niku i wtedy możecie odebrać sobie też dzienny bonusik. Ja już sobie odebrałem wcześniej ten bonusik i możemy dostać na przykład jakiegoś skinka, balansik, świąteczne skarpetki, więc myślę, że naprawdę spoczko. A my dzisiaj, e, postaramy się zrobić po prostu coś dobrego. Po prostu coś dobrego, taki luźny odcineczek. Nie mam jakiegoś takiego pomysłu, żeby, e, robić tam od czegoś do jakiegoś tam skina czy coś takiego, więc dzisiaj sobie taki luźny zagramy. Jeżeli zrobimy dobry proficik, to może sobie następnym zrobimy jakiś, e, test droższych skrzyneczek czy coś takiego. E, oczywiście zawsze możecie napisać w komentarzu, co byście chcieli oglądać na, na kanale. E, jutro wleci też Keydropik, więc myślę, że też naprawdę spoczko. E, więc myślę, że możemy sobie otworzyć każdą skrzynkę po dwie z tych jakby, e, promocyjnych, świątecznych. Zobaczymy, która będzie miała po prostu najlepszy dropik, więc najpierw sobie lecimy z, e, bałwankiem i elfem. E, no i zobaczymy, co będziemy mieli. No i niestety mamy dwie petki. No ta skrzyneczka, już wiele razy mówiłem, po prostu, e, mi nie siada. Mi nie siada, e, ja po prostu nigdy nie mam praktycznie z niej dobrego dropu. Dobra, weźmiemy sobie teraz dwa wesołe elfy. E, no i zobaczymy, co nam tutaj siądzie. Zobaczymy, może worek Mikołaja jakąś koskę da. E, bo jest dość droga skrzynka i często dość koski tam dropią też. Dobra, mamy Maka i Galila, które weźmiemy sobie na upgraderek. No, po raz kolejny kiepsko, po raz kolejny kiepsko. No to przechodzimy do mojej ulubionej skrzyneczki, która ostatnimi czasy troszkę się popsuła. Święty Mikołaj, dwadzieścia cztery złote, czyli, e, tak naprawdę dwadzieścia złotych Paysafe Karta plus tam, e, jakieś, e, dodatkowe cztery złote i macie w tym momencie sześćdziesiąt dwa złote. Tak jak mówię, najlepsza skrzyneczka, jaka może być. Ostatnimi czasy nie dawała, no ale jak widać znowu się poprawiła. Znowu się poprawiła, więc myślę, że spoczko, lecimy ze świątecznymi kulami. E, no to jest skrzyneczka, którą tak naprawdę każdy z was może otworzyć i każdy z was może trafić taką A W P Phobos, która jest warta koło dyszki, myślę. E, dziewięć dziewięćdziesiąt trzy, bardzo dobrze trafiłem tak naprawdę, e, więc myślę, że spoczko. I teraz przechodzimy do skrzyneczki Worek Mikołaja, sto dwadzieścia złotych. E, no i zobaczymy, dwieście sześćdziesiąt złotych za, e, dwie takie skrzyneczki. No i mamy koskę, mamy Guta Autotronika, e, za pięćset piętnaście złotych i Asimov za dwadzieścia siedem. No super dropik, naprawdę dobry dropik. Tak jak myślałem, że jest duża szansa na to, żeby dropnąć po prostu tutaj koskę. E, no i tutaj skrzyneczka, a, nowa, która też fajnie dropi, tak jak patrzyłem. E, no i mamy U M P i M P piąteczkę. Ile to będzie razem warte? piętnaście złotych, no dobra. E, tutaj dość średnio poleciało, ostatnio jakoś lepiej mi leciało. Dobra, teraz Sweet Unicorn.
E, dobra, lecimy. sześć osiemdziesiąt, coś podobnego do świątecznej kuli. Tam mieliśmy koło dyszki, za czym którą się bardziej opłaca. No i chyba tutaj będzie lepiej, ponieważ mamy A W P Atheris za czternaście złotych, więc tutaj jednak ta Sweet e, Unicorn lepsza. No i przechodzimy sobie do skrzyneczki The Emperor, e, z której też można tak naprawdę dropić e, dobre rzeczy. E, tylko że tutaj jak nie dropniemy, no to niestety mamy dość słabe skiny. No i mamy Cyrexa i Nemesisa, czyli do przodu. E, i to dużo do przodu, pięćdziesiąt dwa złote. Naprawdę spoczko dropik. E, mamy jeszcze pięć stóweczek i moglibyśmy to zainwestować na przykład w jedną skrzyneczkę z kosą. E, zobaczymy, co nam dropnie. trzysta sześćdziesiąt złotych, dużo pieniążków. E, no i zobaczymy, proszę, jakaś koska za chociaż pięć stówek. No i mamy Shadow Daggerki, kurde. No to słabo, będzie minus, będzie minus dwieście siedemdziesiąt osiem złotych, minimal wear. E, dobra, mamy sto sześćdziesiąt złotych, to może sobie otworzymy jakąś skrzyneczkę. E, co by tu otworzyć, co by tu otworzyć? Możemy, a róż i masz nóż, może otworzymy. Co tutaj mamy? Tu mamy, aha, czyli to jest skrzyneczka albo coś, albo nic. Dobra, spróbujemy takie dwie skrzyneczki. Może będzie nóż akurat. E, byłoby bardzo fajnie. Tu mamy Bayoneta e, Fade'a. No i mamy A K Frontside Misty. E, czyli myślę, że jest dobry drop. dziewięćdziesiąt jeden złotych, naprawdę spoczko. E, dobra, idziemy sobie, myślę, na upgraderek. Mamy jeszcze czterdzieści pięć złotych, co najwyżej na upgraderku dorzucimy. E, dobra, no i lecimy. Tak, dobra, dorzucimy sobie jeszcze to. E, prawa strona fast modzik. No i nie siadło, kurde, ten upgrader naprawdę ostatnio nam nie siada. Jeszcze raz prawa strona. Oj, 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 bardzo słabo, dobra. Jeszcze raz prawa strona fast. No i w końcu siadło, już się wystraszyłem, że będzie średnio. E, dobra, lecimy teraz na półtora, na tego Survival Knife'a. Prawa strona fast modzik. No i dziękuję bardzo, superancko. A w tym momencie mamy już sto sześćdziesiąt złotych profitu, jak nie więcej. A, dobra, to zróbmy sobie może teraz tego sztyleto. Teraz zróbmy tak i bez żadnego moda. Mamy siedemdziesiąt jeden procent. No i oby siadło te sztyleto. No i mamy. Jest super, jest bardzo dobrze. Mamy sztyleto za sześćset osiemdziesiąt siedem złotych. No i z tego naprawdę moglibyśmy już zrobić potężną koskę, na przykład Bayoneta Fade'a. No i myślę, no i myślę, czy próbować e, to zrobić, ale wiecie, co zrobimy? Zrobimy jeszcze tak, wejdziemy sobie na event świąteczny i sobie poodśnieżamy prezenty. Odśnieżymy sobie trochę prezentów i zrobimy tego bajoneta, tylko że jeszcze wrzucimy sobie te skinki po prostu. E, dobra, tutaj mamy dość średnio. Dobra, lecimy dalej z tymi skinkami. Oj, czemu się nie chce? Ten jeden nam się nie chciał tutaj. O, five, seven Monkey Business i jeszcze te trzy, ok. I teraz wejdźmy sobie tutaj, żeby sprzedać te skinki, których nie da się zupgrade'ować, czyli to, to, a to, to i to się da. Dobra, te sprzedamy. No i co? Lecimy all in, jak to się mówi. Lecimy all in. E, wrzucamy dosłownie wszystko, chyba że nie możemy. Chyba że nie możemy. Dobra, to zrobimy tak.
No i dobra, jeszcze mamy więcej szans w takim razie, jeszcze mamy więcej szans w takim razie, dobra. Lecimy ze wszystkim. E, no i bierzemy tego bajoneta, tak jest, sześćdziesiąt cztery procent. No i proszę, no i proszę, lewa strona sześćdziesiąt cztery procent, Bayonet Fade, Factory New, proszę, oby siadło. A więc y, no tym akcentem niestety kończymy odcineczek, no nie siadł bajonecik, no już myślałem, że siądzie ten bajonecik, byśmy mieli tysiąc osiemset złotych, no ale niestety nie siadło, jeszcze tylko przypomnę, dwudziestego pierwszego stycznia, czwartek, a mamy streamka przedłużanego z okazji tysiąca subów, a zostawcie łapeczkę, subskrybujcie kanał, no i trzymajcie się, siemanko.